A więc hej, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, ja jestem Damian.
A jest Maciek, siemanko, bierz się do roboty, a nie pitolisz teraz.
Tak, paczka Seaopolis po raz kolejny Twilight Forest. A kolega widzę bawi się questami. Powiem szczerze, że ostro. O, chapter complete.
No jeszcze wcześniej dokończyłem ten ze zwierzętami. Jeszcze nie było.
Nice. Ze zwierzakami?
Mhm.
O, no to gitara. Tak, wszystko będziecie widzieli klipy, jak to Maciek się bawi właśnie na nagraniach. A ja będę wracał do tego przeklętego miejsca, zwanego Twilight Forest.
Powiedz mi, czy my mamy jakieś drzewo z tego, z netheru?
Powinniśmy mieć jakiś item tego typu.
Potrzebuję Crimson, Warped bądź Bloodstream.
No to mamy 4 warp. Masz. Nie problem wyszukać.
Nie wiem, czy to będzie tak działało jakoś.
Dobra, naładujmy sobie do jetpacka, bo czemuż by nie. Trochę służyłem go od ostatniego pobytu w Twilightie.
Netherracka potrzebuję jednego. Wróć, 4 netherracki potrzebuję.
Netherracki? No to netherrack powinien być tam w drawerach albo w systemie.
No dobrze.
Dobra, 10 tysięcy milibucketów powinno wystarczyć. Jesteś banan? Aha, no to banan się chyba wcięło.
Jak zawsze.
Nic nowego. A, laga złapałem. O, drawery tu ustawiasz? A, z tymi drzewkami.
Tak, bo chcę mieć je pod ręką, a potrzebuję ich, żeby zrobić ten Compact Machine.
Okej. A ja wracam do miejsca zwanego Hydrą, czyli tak, w poprzednim odcinku wykonaliśmy właśnie bossa Nagę, zabiliśmy. Zabiłem Twilicza, a także Minotaura. Tak więc w tym odcinku weźmiemy się za kolejnego z bossów, jakim właśnie jest Hydra. To będzie ciekawy pojedynek i biegnę nie w tym kierunku chyba. Ja. Te miny dopiero nam się w sklepie odblokują chyba po tym, po zrobieniu wszystkich questów z Twilighta, tak podejrzewam. Bo je możemy już teraz zdobyć, polując na Dungeon Guardiany. Ale po co mam się z tym pieprzyć, jak mogę od razu pójść inaczej? Bo już Dungeon Guardiana już... Dungeon Guardiana, Boże, to nie Terraria. Zwykłego Elder Guardiana z tego, z Ocean Monumentu dokładnie mi chodzi. To jego już zabijaliśmy z tego co kojarzę, to po co się teraz męczyć?
Oh fuck.
Co się stanęło się?
Znowu netherracka przejść, bo kuźwa wylałem, w sensie ja wylałem, twój zegarek wylał całego tego Blazing, no, wiesz co mi się rozchodzi. No, a go potrzebuję, żeby zrobić specjalne drewno, które potrzebuję, żeby zrobić tą kompaktową, żeby bawić się kompaktowymi maszynami.
Właśnie, Ciekawi mnie, czy uda mi się znaleźć kokobinsy.
No, bo się przydało.
A sprawdź, czy nie ma w systemie. Bo może już podświadomie zdobyłem.
Tak jest.
A tego nie wiem na przykład.
Nie, ale jest kokos, kokonat.
Ponad.
A kokonat tam nic nie daje.
Mamy sadzonki dżunglowe, tak?
Mhm, chyba ja.
To nie wiem, czy nie będzie się dało po prostu zasadzić tego w normalnym świecie i nie mieć jakiejś... Ej, z liści! Z liści kakaowca masz chyba 0,5% szansy, że ci wypadnie. Cię będziesz rozwalał, nie? Dobra, mapka i jesteśmy już obok. I uwaga, bo będzie gorąco, widzowie. To mogę wam zagwarantować. Tu był ten przeklęty Minotaur, a w dalszym regionie poza bagnami, co to są? Ryby? Ryby. W dalszym regionie będziemy mieli do czynienia z niczym innym jak Hydra. Dokładnie. I nie powiem, trochę stresuje mnie ta walka.
Powiedz mi, jak się nazywała ta różdżka do stawiania szybciej bloków?
Infinity Wand. Tam mamy chyba kilka sztuk.
No, już dwie. Jak ona działa?
Stawiasz 4 bloczki kobla na przykład i mając kobla w ekwipunku, trzymając w ręku tą różdżkę, klikasz prawy na kobla i ci się stawia.
Mhm.
Piszczy biedactwo. O proszę, mamy ten czerwony biom. I teraz uwaga na jumpscare'a, bo czasami na ziemi będą lubiły występować gejzery, a te nie będą być zbyt ciekawe. No właśnie, kurwa, o tym mówiłem. Ej, a może... Ej, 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 wróć. A może... Ja nie mogę tu być jeszcze. Zaraz. No nie no, następnym bossem jest Hydra, z tego co widzę.
Przypadkiem do Hydry nie trzeba coś tam zrobić?
Nagę zabiłem. Mighty Stroganoff. Aha, czyli ja muszę jakieś mięso mieć przy sobie, te co dropło z Minotaura.
No tak, mówię o tym.
O fuck, dobra.
Może coś mu trzeba zrobić najpierw.
Hydra i wezmę mu bordowy kolorek. To wracamy do portala. O, widzę, ładnie dzisiaj rosną te bańce. Tu się wasz? A, bo potrzebujesz te blazy.
Tak, jak widać. Mhm. Potrzebuję Blaze Powdera, Blaze Powder przerobić na płynny, płynny przerobić dalej, żeby zrobić compacting machine.
Czy chodzi o to mięso? Tak, chodzi o to mięso. Aha, must be eaten to enter swamps. Na tej zasadzie to działa, dobra. Dobra, to w takim razie, jeżeli tu jesteśmy, to nas to bije. Ale dobra, jeżeli zjemy to, to zdobyłem achievementa i teraz mogę wejść bez problemu. Okej. Uwaga na ziemię, bo lubią być gejzery tutaj. Właśnie, tu gdzieś się jara. Tu coś się zjarało. Oła, lagens. Jest i hydra, zrespiła się. Mamy ją tutaj. I ona odbija strzały. A jak w łeb? Odbija strzały, czyli muszę ją ręcznie atakować. To będzie duże ryzyko. Zaraz będzie siedzieć z tym. Ała.
Nie wiem, tu jest okej, ale...
Ała, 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 ała. No się regeneruje. No jest za mocno, ty. I co ja mam teraz robić? Ona się regeneruje, menda. Fuck. Idź stąd, panie. Mam nadzieję, o! Zieje teraz.
Ała. Ona bije nieładnie.
My nie pomyślałeś pod jednym względem, w sensie ty nie pomyślałeś pod jednym względem, nie?
Pod jakim?
Zanim poszedłeś do Twilightu, nie?
No.
To mogłeś podłączyć ten autokompresor i autohammer.
No nie pomyślałem. Ała. Ty żebyś widział, jaka jest walka z tym bossem śmieszna. Ty, ta walka będzie miesiąc trwała.
Jakbyś widział, jak jest monotonne przesiewanie.
Oho, one-shotowała mnie.
No, to możesz podłączyć teraz maszynki.
Jak mam to podłączyć?
Nie wiem, myśl.
Nie mamy podłączonej odpowiedniej energii, stary.
No kurwa.
Pomyśl. Ale ciekawe jest, że jak ona, jak cię pacnie, to cię pacnie na strzała, nie? Łeb ci ugryzie, dosłownie. O, znowu. Jeps. Ripet off. <laughs> No dosłownie, jestem odgryziony, kurde. No cały czas się obraca, stary.
Mhm. No to wtedy to naprawili, bo wiem, że był glitch, że ona stała w miejscu, ona się nie obracała.
Ała. Roasted alive. Zostałem upieczony. 1/4 HP już chyba... Nie, wróć. 1/6 HP jest zjedzona już jej.
No to cienko, cienko ci to idzie.
No ja hitam i biegam cały czas wokół niej. I już 3 razy spadłem przy niej, nie? Ja ją przesuwam cały czas, czy ona tak się przesuwa, nie wiem. Ale wiem, że moja taktyka działa. Pod warunkiem, że celuję w jej ogon. Bo jak nie trafię w jej ogon i odbiegnę... O właśnie, nie, teraz odpanczowała. Zaraz pół HP będzie miała. A ja padam. Zginąłem. No ile będziesz jeszcze? To, kurwiona? Ja też kurwiony jestem. A masz na łeb. O, waiting to server. Laga zapała.
Ała. Aha, no fajne lagi w grze są. Jest banan. Chciał się pośmiać ze mnie. Ty, wiesz, gdzie ja się kryję? Ja się kryję w jej nodze, przez to ona nie może mnie trafić, tylko ona trafia chyba siebie. Ale siebie nie może trafić, to nic nie trafia. To jest taktyka. Ała, ała, ała. No. Czyli jednak ta gra jest zbagowana. Panie kolego, proszę nie ryć mnie. Ja tylko cię tycam. Ja tylko cię smyram po nóżkach. No i mnie zjarał.
<laughs> Wiesz co, może się chwilowo przełączę na telefon, jak ja przesiewam.
Widzisz tą walkę, Maciek? O, lag. O, będzie mnie ryzła, będzie mnie ryzła. Ała. Ała. 1/3 HP została jej. Zaraz ją pokonam. Nie lubię lagów. O, zaraz miał ryzie. U, próbowałem miał ryś. Ała. Ała, ała. Nope. Jak to mnie bije? Może mnie Szkoda, że nie dali opcji kopania, nie? Jakby tak zbliżamy się do nogi, takie jeb, kurwa, na pół mapy, nie? Żeby wypierdzieliła nas. Siłą. Takiego kopniaka soczystego.
O! Urbii wali z bossem. O! Ale Urbii, musisz zginąć, ej!
No nie widzisz tych waypointów?
Giń! Po raz kolejny giń!
Stary, nie widzisz tych waypointów tu dookoła, co są? 10 razy zginąłem.
Widzę. No to jeszcze raz!
Wiesz, ona może mnie one-shotować w każdej chwili.
No to Hydra jakaś upośledzona, że ona się kręci w kółko.
O, widzisz? One-shotowała mnie.
No i czemu zginąłeś, Bambiku?
<laughs> Bo ta hydra chujowa jest. <laughs> Nie wiem, ona po prostu na mnie dupą siada, dlatego tak mnie one-shotuje. Albo łeb obgryza. Jestem jej chyba już 11 albo 12 przekąską po kolei. Ale to się skończy za niedługo. Ała. Gimendogin. Let's go! Ale jebło.
W końcu ci się udało ją pokonać.
W końcu, no. Hydra Chop. Mamy quest, no dobra, czyli następny będzie Alpha Yeti. Yeti jest banalny ogólnie.
Tymczasem Urbii 20 razy zginie. Puh.
Jeszcze Snow Queen trzeba znaleźć, kurde. Dobra. Czyli mamy hydrę z głowy.
Guzik czapka.
O, tu w ogóle ma... Zobacz, ile redstone'u mamy. Ja mogę go wykopać? Nie, nie mogę, bo mam mining fatigue. No, czyli tu mamy to. To ja bym się udał na południe mapy, bo tam widziałem biom zimowy, więc prawdopodobnie tam będzie nasz kolejny cel.
Urbi Bambik. Urbi Bambik.
Pisz ty. Wiesz, żebym zaraz jumpscare'a nie miał od gejzera.
Urbii, jesteś w stanie cofnąć się do bazy?
Ja mam 1000 kratek. Co za problem masz, kolego? Hmm?
Tak, żeby to się automatycznie wrzucało tu.
No to postaw mu temu. Postaw mu timer, który rozkopałeś.
Kuźwa, mi się rozchodzi, że te bloki, co trzymam w ręce, się tu wrzucały. Tu.
A no to stary hopper i bierzesz itemy, nie? I bezpośrednio do tego bloczka, no. Tego tu. O. Ale skończyły dzisiaj blazy. Ja się rozładuję i wracam do Twilighta. Ale to fajnie wygląda, jak biegasz po mapie. Widać tego, widzę się na dole i widzę się na górze, kurde, to fajnie wygląda ta baza. Przemyśliłem ten design, nie? Chyba no?
Nie zesraj się.
Nie mogę się nad własną robotą podniecać. No nie.
Za robotę się kurwa weź!
No co ja robię?
Łopierdalasz się w tym momencie.
Jak łopierdalam, jak latam po Twilightie?
Czy opierdalasz?
Bruh. Tak, bo jeszcze nie możemy wejść do tego foresta całego, ale za niedługo będziemy mogli, jak pokonamy bossa lodowego. Dwa bossy lodowe dokładnie.
A serio, obsydianu nie mamy.
A mieliśmy.
Dwie sztuki są.
O, lucky. Ja obsydian zdobywałem z Twilightu, nie? Jak był jakaś miarę wysoki punkt jakiś był, nie? A jest...
Kuźwa, żebym ja musiał po toalecie biegać teraz.
A jest Bucket Challenge. Powiedz mi, co oznacza ten fioletowy biom? Co to za biom? Jakiś taki jesienny. Bardzo. The fuck? Pajęczyny jakieś opustoszały chyba. Chyba tu nie chciałbym podążać, ale tam widzę biom zimowy, to tam się udam. Dynie? Dynie. Pora pobawi się po śniegu. I mamy tutaj... Dobra, tu mamy Snow Queen.
A ja bym chciał się udać do Yeti, który jest w tym miejscu. Dokładnie. Yeti, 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 panie kolego.
Ja myślę, że Yeti cię nie chce tutaj.
O kurwa. Ała, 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 ała. No strzałami go zastrzela? O. Usiadł sobie. Ała. Mroził mnie. Ej, czemu ja go... To ma jakieś swoje fazy? A tak. Jo, rzucił mną. O kurwa. Chyba się Yeti wkurzył. <laughs> Jak się wkurza, to mogę go miotać. Tak samo jak siedzi. Też mogę go miotać. A jak on jest w takim stanie jak tutaj, to nie mogę go brać. Ła. Halo, gdzie moje HP? Mięsa nie mam. Ciul. Hydraczo wezmę. Regenerację. <laughs> Ja go kuknąłem, ty. O fuck. Yeti, mówię, Yeti nie jest ciężkim bossem. Idzie go szybko pokonać. Dobra. Ała, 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 ała. Pokonany. Alfa Yeti, Alfa Yeti, super. Wszystko wykonałem, to co chciałem, dobra. Ice Bomb, dobra. Nieźle. A z tych mobów, z tego co wiem, można zrobić zbrojkę. Tych małych Yeti. Dokładnie.
O, ona chyba nawet ci będzie potrzebna.
Zapomnę. Jak jest dużo, tak fajnie miotają, nie? Tak łapią nas. Zbieram tak ze staka, może nie staka. Tyle widać, bo może... Oho, crash. A, flank is not enabled on server. Bra. Serio za to? Fajny serwer. Ta myślała, że jestem cheaterem, no. Do siebie będę. Dobra. Następnym bossem będzie Snow Queen, czyli ten zamek na środku tego lodu całego. Nie ma co się zatrzymywać, bo odcinek będzie długi, znaczy już jest długi w sumie, kurwa. Ty. Ta walka z Hydrą mi chyba z dobre 15 minut zajęła.
15?
Jak nie 20. O, wilczur.
A, Arctic Fur to w ogóle to jest chyba od każdego dropi. Alpha Yeti Fur, no dobra. Myślałem, że on nie będzie atakował, a jednak zaatakował. Tu jest to zamczysko całe. I tu jest lód. Epoka lodowcowa się kłania, bled. A i tu bądź człowieku mądry, jak się dostać, kurwa. A. Aha, no. To się dostanę. Patrzę, myk. Tylko moja postać głodna.
Jaki bambik.
To ci nie pasuje?
Nie, jesteś bambik.
Tyś sam bambik.
Ja pierdzielę 800 bloków, ja mam biec.
To?
Muszę 800 bloków teraz biec do portalu.
Łe. Nie, dobra, jestem debilem.
Teraz to dopiero stwierdzisz?
No. Takie piórko, a zwykłe piórka dają. Łe. Ten Snow Queen to jest to kolorowe coś. O, Lagens. I rozumiem, że tu będzie ten boss.
Ona jest na samej górze.
O, co to jest? No fuck. Mam komitet powitalny. Na dwa strzały. Snow Guardian. Bra. No ja pamiętam, że tu kiedyś było to, ale nie było nic zrobione. Ej, co to za jakaś Arctic Hood? Wy, weź, panie, kurde. Na tym etapie zakończymy ten odcinek. Dziękuję za uwagę i widzimy się jutro.